Dzień dobry, witamy Was ponownie na kanale Weszło Fuksem. Ja jestem zadowolony, no bo mój kupon ostatnim razem okazał się zielony. Jeśli ktoś zagrał tak, jak poleciłem, no to podwoił swoją stawkę, bo mniej więcej taki tam był kurs. Także zachęcam do tego, żeby mi zaufać i grać ze mną dalej. Jeśli ktoś jeszcze nie ma konta na Fuksiarzu, to rejestracja jest prosta. Klikamy w prawym górnym rogu, zajmuje to dosłownie minutę, dwie, żeby wypełnić wszystkie dane i zacząć się bawić razem z nami. Co więcej, zachęcam do rejestracji z linku, który znajduje się na dole. Dzięki temu linkowi przy depozycie 50 zł dostajecie co najmniej 50 zł, dostajecie freebet 25 zł i uwaga, tylko z tego linku na dole. Trzeba w niego kliknąć, żeby przejść do rejestracji, bo wtedy dostajecie taki bonus. Poza tym, zanim zaczniemy omawiać to, co lubimy najbardziej, czyli Ekstraklasę, zachęcam do zostawienia suba, dzwonka i łapki w górę pod tym filmem, żeby zasięgi nam się zwiększały i żebyśmy się bawili w coraz większym gronie. Ja się szybko zaloguję na swoje konto. Teraz będzie, mam wrażenie, mam nadzieję, prościej, no bo Ekstraklasę to oglądam, a mecze, które typowałem ostatnio, czyli już nie pamiętam, co tam było, ale Liga Konferencji i jakieś drużyny randomowe, no nie śledzę jakoś nagminnie, a tutaj mam nadzieję, że będzie prościej. Zobaczymy. Piast Gliwice, Zagłębie Lubin. Zagłębie Lubin tak przeciętnie dość weszło w kolejny sezon, jak to Zagłębie Lubin, bo zremisowało ze Śląskiem i przegrało z Legią po takiej średniej grze. Natomiast Piast Gliwice też nie zaprezentował się najlepiej w starciu swoim dotychczasowym jedynym z Jagiellonią, kiedy przegrał 0-2, oddając raczej pole Białostoczanom, którzy z drugiej strony potem przegrali z Widzewem Łódź, więc byli do ogrania. Ale wydaje mi się, że Piast Gliwice u siebie jednak meczu z Zagłębiem Lubin nie przegra, ale też nie jestem do końca przekonany, że wygra, więc zagram 1x. Zagram 1x bezpiecznie. Kurs sobie podbijemy w następnym meczu. Wydaje mi się, że tutaj takie granie jest akurat teraz odpowiednie. No i drugi mecz, czyli Cracovia z Legią Warszawa. Spotkanie hitowe, no bo Cracovia świetnie weszła w nowy sezon, dwa zwycięstwa. Legia też nieźle.
Remis z Koroną, teraz zwycięstwo z Zagłębiem. Wygląda to w miarę sensownie pod wodzą Kosty Runjaicia. Natomiast wciąż jeszcze bardziej przekonuje mnie Cracovia. A dlaczego? No bo jest bardziej konkretna w swojej grze. Widać, że Jacek Zieliński dłużej pracuje z tą drużyną niż Kosta Runjaić z Legią Warszawa. A skoro tak, to ja teraz zaryzykuję i zagram na Cracovię po kursie prawie 3, co daje nam kurs przeszło 3. Tym razem wrzucam w obroty 100 zł i jak widać jest bardzo sympatyczna stawka do zgarnięcia. Czyli co, zachęcam Was do zostawienia suba, dzwoneczka, lajka, zarejestrowania się koniecznie z linku, który jest w opisie i do zobaczenia następnym razem.